Dzień dobry panowie, witam Was w kolejnym materiale i już widzicie po moim ubiorze, co się szykuje, prawda? Nie tylko po miniaturce, ale także od razu widać po tym, jak jestem ubrany, że będę Wam opowiadał o lecie, o tym, co powinniście posiadać w swojej garderobie tego lata. Znalazłem 9 takich rzeczy, które moim zdaniem powinny znaleźć się w garderobie każdego stylowego mężczyzny tego lata. Także co, jeśli jesteście zainteresowani, jeśli chcecie wiedzieć, czego potrzebujecie, żeby być stylowi w roku 2023 latem, to zapraszam Was do oglądania. Numer 1 to jest lniana koszula. Lniane ubrania to jest idealne rozwiązanie na lato. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze wygląda jak letnie ubranie, a po drugie czujemy się, jakbyśmy byli w letnim ubraniu, dlatego że len jest bardzo przewiewny, jest bardzo lekki i po prostu przyjemnie nam się będzie w nim chodziło latem, bo mimo tego, że mamy na przykład koszulę z długim rękawem, to ten rękaw długi zasłania nam promieniowanie słoneczne, które nie wali aż tak mocno i nie ogrzewa naszego ciała, a jednocześnie przez to, jaka ta tkanina jest przewiewna, to powietrze ładnie wędruje sobie po naszych ramionach, po naszym całym ciele i chroni nas przed przegrzaniem. Także len jest idealną tkaniną na lato. Jeśli chodzi o kolory takich koszul, to moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem będzie koszula biała albo błękitna, bo to są najbardziej uniwersalne kolory i można będzie ją ubrać zarówno do jakiegoś letniego garnituru, jak i do chinosów albo krótkich spodenek i mokasynów. Numer 2, panowie, to są okulary przeciwsłoneczne. Takie fajnej, dobrej jakości okulary przeciwsłoneczne, które nie tylko będą wyglądały stylowo, będą podnosiły nasz styl. Po prostu wyglądamy sexy, wyglądamy o wiele bardziej męsko, tajemniczo. Możemy sobie patrzeć w różne miejsca, w które nie moglibyśmy patrzeć, gdybyśmy tych okularów nie mieli ubranych. No i przede wszystkim główna funkcja okularów przeciwsłonecznych: chronią nasze oczy, nasz wzrok przed promieniowaniem słonecznym. Także okulary przeciwsłoneczne to jest must have dla każdego faceta. No i moim zdaniem powinniście po prostu wybrać stylowe okulary, które pasują do waszego kształtu twarzy i będą idealnie odzwierciedlały wasz styl. Trójeczka na naszej liście to jest tak zwany tank top, który ja mam w tym momencie na sobie. Taka zwykła koszulka na ramionczkach, prążkowana, tak zwana żonobijka. I w tym roku one powracają do łask, powracają do mody. Dlaczego? Dlatego, że są świetną warstwą, są świetnym elementem, który możemy dodać pod coś lekkiego, żebyśmy się za bardzo nie przegrzali, ale żeby ten outfit miał troszeczkę więcej stylu, żeby miał troszeczkę więcej, wiecie, poziomów, bo im więcej mamy na sobie warstw, tym możemy fajniej podkreślić nasz styl i po prostu lepiej to o wiele wygląda niż, nie wiem, zwykła koszulka, niż nawet gdybym miał założoną tą koszulę, ale pod spodem nie miał nic i miałbym po prostu ją zapiętą, no to nie wyglądałoby to tak fajnie jak z tym tank topem, bo to po prostu dodaje taki charakterek. Także jeśli chcecie być stylowi tego lata, kupcie sobie tank topa. Numer 4 to są koszule w tym stylu, takie z kubańskim kołnierzem, które wyglądają świetnie. To są w zasadzie jedyne, być może nawet koszule, które dobrze wyglądają z krótkim rękawem. Po prostu wyglądają stylowo, No i zajebiście. To jest coś naprawdę, na co czekam przez całą zimę, żeby to założyć. Tę koszulę, no, ten i inne w tym stylu, dlatego że moim zdaniem to jest jeden chyba z najbardziej stylowych elementów, które facet może założyć. To jest oczywiście moja opinia, ale takie jest moje zdanie. To jest idealne rozwiązanie na takie cieplejsze dni, ponieważ można ją założyć zarówno do takiego tank topu, nawet do zwykłego białego t-shirtu pod spodem, a można ją również założyć na gołe ciało i również będzie wyglądała fantastycznie. Do krótkich spodenek, do długich spodni. I musi być tylko uszyta z odpowiedniego materiału, czy to będzie bawełna, czy len, czy wiskoza, ale nie poliester, bo poliester będzie nam to ciało kompletnie zamykał i nasze ciała nie będą oddychali, przez co będziemy się pocili. Także unikajcie poliestru, a pozostałe materiały jak najbardziej tak. No oczywiście chyba, że kogoś stać na jedwab, to jedwab też jest git. Na piątym miejscu krótkie spodenki. No garderoba, letnia męska garderoba nie mogłaby się obyć bez krótkich spodenek. To jest chyba oczywiste. Powinny to być jednak spodenki, które są cięte powyżej kolana, nie poniżej, nie na kolanie, tylko powyżej, delikatnie eksponując nasze kolano, też żeby nie były za krótkie, żeby nie zaburzały naszej sylwetki, żeby nie wyglądały dziwnie jak kąpielówki, ale tak, no wiecie, żeby tak było z 5 cm, może 7 nad kolanem mogą się kończyć. Nie musicie tych par mieć 10, ale jedne muszą znaleźć się w garderobie każdego faceta, bo w te upalne, naprawdę upalne dni będą idealnym rozwiązaniem, żebyśmy się po prostu nie przegrzali. Numer 6 to są letnie sneakersy i wielokrotnie już wspominałem, że moim zdaniem, jeśli mielibyście wybrać jedną parę, to najbardziej uniwersalne i najlepsze będą zwykłe, białe, skórzane sneakersy, które można ubrać praktycznie do wszystkiego, począwszy od garnituru, kończąc na właśnie krótkich spodenkach. Jeśli jednak macie troszeczkę więcej pieniążków i chcecie przeznaczyć te pieniądze, ten swój budżet na jeszcze jakąś parę, to polecałbym Wam jakieś takie letnie mokasyny albo espadryle, albo tassel loafers, takie z frędzelkiem, bo one świetnie wyniosą Wasz styl na jeszcze wyższy level. Numer 7 to jest jeden letni zapach. Jeśli nie jesteś posiadaczem jakiegoś całoroczniaka, a nawet jeśli jesteś, to powinieneś rozważyć jakiś jeden, przynajmniej jeden letni zapach, który bardzo fajnie będzie się komponował z Twoimi letnimi stylówkami. I jeśli miałbym Ci coś polecić, to moim zdaniem bardzo dobrym rozwiązaniem będzie Nautica Voyage, która jest bardzo tania, która jest idealnym letniakiem. Mont Blanc Legend Spirit to też jest świetne rozwiązanie dla, no w zasadzie nie tylko młodszej widowni, ale również starszej, ale dla młodszej też będzie działało, więc to jest naprawdę fajny, uniwersalny zapach. Czy na przykład Swiss Arabian Shaghaf Men, to też jest taki świetny zapach, którego prawdopodobnie większość z Was nie zna, ale naprawdę go Wam polecam. I Versace Eros, którego ja akurat nie mam, ale to też jest świetne rozwiązanie na lato. Także te cztery zapachy, oczywiście jeśli macie coś innego, to bardzo proszę.
Ale to taka polecajka ode mnie. I świetnie będą się komponowały ze wszystkimi letnimi stylówkami. Numer 8, panowie, biżuteria. Jak widzicie u mnie biżuteria to jest jedna z podstaw mojej letniej garderoby. Dlaczego? Dlatego, że latem po prostu te ubrania są dosyć nudne, te outfity są nudne, bo zakładamy zwykły biały t-shirt, ale do tego jak założymy taki naszyjnik, do tego założymy jakieś pierścionki, do tego dołożymy zegarek, do tego dołożymy bransoletkę i już od razu nasz outfit wchodzi na o wiele wyższy level. Także biżuteria to jest coś, co naprawdę w tani sposób i bardzo uniwersalny, bo taką biżuterię można założyć do wielu outfitów. Może to podnieść nasz styl na wyższy level, więc naprawdę polecam. I numer 9, panowie, zamyka listę koszulka polo. Taka prosta, bez żadnych napisów, bez żadnych wzorów, bez pasów, po prostu jednokolorowa koszulka polo, która będzie idealnym rozwiązaniem, idealnym substytutem dla koszuli z krótkim rękawem, których ja osobiście Wam bardzo nie polecam, chyba że to są takie koszule, ale takie eleganckie koszule z krótkim rękawem to jest naprawdę zło. O wiele lepiej wyglądacie w koszuli z długim rękawem, kiedy po prostu podwiniecie rękawy, a kiedy już jest taki upał, że jest masakra i nie da się żyć, to o wiele lepszą alternatywą będzie koszulka polo, która naprawdę w połączeniu z jakimiś fajnymi chinosami, wpuszczona w te chinosy, z jakimś fajnym paskiem i na przykład właśnie takimi loafersami będzie wyglądała zabójczo dobrze. No i to wszystko na dzisiaj, panowie. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przydał i że coś z niego wyniesiecie. Jeśli tak, to oczywiście co? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami. No i zapraszam Was do obejrzenia kolejnych materiałów albo tych wcześniejszych, bo kolejne mogą przyjść trochę później. Bardzo Wam dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.